Witajcie, kochani. Oto nasze zakupy dzisiejsze za 70 dolarów. Pokażemy, co kupiliśmy. Canada Dry Ginger Ale to jest 6 butelek po 710 gramów jedna. Była na promocji za 3 dolary tylko. Sok był 4 dolary. V8 to znaczy 8 warzyw. Low sodium, właśnie nie zawiera dużo soli.
Mało soli, mniej soli.
Tak, to na bok to odstawimy, żeby nie przeszkadzało. To są duże rzeczy. Pomidorki były też na promocji, tylko $1.66, jest ich niecałe pół kilograma. 1 pound. Na bok tam tutaj. No i
To w Kanadzie się waży na paony.
Pani, ale czereśnie mi się wysypały troszkę do torby, to na końcu je pozbieram. Mam tutaj kilogram czereśni, dałam 5,50. Wysypały mi się troszkę do torby.
Mieszka pozbieraj zaraz.
O, nasz przysmak, śliwki w czekoladzie polskie, 7 dolarów. Ile ich jest tutaj, tych śliweczek?
Z boku też.
A zaklejone akurat chyba 500 gramów? Akurat jest zaklejone.
No ale gdzieś tak wygląda.
A 500 gramów, pół kilograma śliweczek za 7 dolarów. Dwie gruszeczki, $1.40. O, banany to chyba dolara, 3 banany. Parę jabłuszek wzięłam, było akurat też na promocji, dałam 2 dolary chyba, 2,50 za jabłuszka. Te czereśnie, później te czereśnie z tej torby wezmę. Co my tu jeszcze kupiliśmy? A, dla małego taki snack dla wnusia, takie ciasteczka bezkaloryczne, nie ma kalorii w ogóle, znaczy cukru nie ma.
To wnusia.
Tak, zero cukru. Takie ciasteczka ryżowe chyba to są.
Prawdopodobnie.
Jagodowe. Tak, rice, ryżowe, takie jagodowe w smaku jagódek. To kosztowały chyba 2 dolary czy 2,50. No i jagódek, mnóstwo jagódek. Akurat, kochani, na promocji były jagódki. Za $1.44 jedna taka paczuszka. Normalnie kosztują 4 dolary, ale dali taką promocję. To są te kanadyjskie, te są amerykańskie, te są już nasze kanadyjskie. To wzięłam aż 6. Dla wnusia, on lubi jagódki, a my też lubimy. No to wzięłam 6, dałam 8 z groszami, bo po $1.44. Dwa serki, które były też na promocji po 2,80. Philadelphia kremowy serek. Tak, to też to kupiliśmy, bo był po 2,80. Co tu jeszcze kupiliśmy? O, tu mam jeszcze marcheweczkę. Marchewka 2,60, taka wiązka.
Jogurty greckie, wziąłem jagódkowe i zwykły jogurt. Akurat też na promocji były po 2,66 za 4 jogurty. No i mięsko kupiliśmy. Mięsko kupiliśmy takie te podudzia. Bez kości.
Podudzia bez skóry.
Tak, bez skóry, bez kości, takie fajne, że tylko jakiś sosik zalejemy i do pieca będzie szybki i pyszny obiadek.
Bardzo tanie.
Daliśmy 5,50, ale tu nie ma już tego jak za dużo, pół kilograma.
5,57. Pół kilograma to.
To wzięliśmy dwie takie paczuszki po 5,5 dolara za jedną paczuszkę. I to, kochani, chyba wszystko. O, ziemniaczki. Jeszcze za 5 dolarów.
Worek ziemniaków.
5, niecałe 5 kilogramów. Czekaj. O, za ciężko. 4,5 kilograma ziemniaków za 5 dolarów. I to nasze zakupy, za które zapłaciliśmy 70 dolarów.
To wszystko. Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Na razie, kochani, miłego dnia.
Do następnego.